Tak, z Wojtkiem.
No zapytaj się.
O, witam. Dzień dobry.
Co ten ksiądz się uparł na ciebie?
Nie wiem, a to jest dla mnie dziwne, bo to jest pamiątka dla dziecka, nie powinien robić przeszkód.
Dziwne, nie? No.
Zresztą to mi się rzadko zdarza.
No, też się zdziwiłem.
Wciąż nie robią żadnych problemów, tylko tutaj.
Chodźcie. Do zdjęcia. Powiedział, że małe psy są wredne i ich nie lubi.
Uwaga, ptaszek wyleci z kamery. Poczekamy, niech wstaną państwo. Uwaga! Prosimy pana do szeregu. Tak, tak, z tyłu pani na pewno mnie nie będzie widziała. Zapraszam. O właśnie. O teraz. Tylko drugiej pani nie widać. Ja tu stanę może. Żeby jak najwyżej. Zrobimy kilka. Jeszcze wejdę tutaj sobie. Uwaga. Dziękuję.